Cześć kochani, witajcie w moim dzisiejszym filmie, wyjątkowym, bo nie dość, że będzie o butach, które jak wiecie doskonale e, bardzo uwielbiam, ale też o mojej ulubionej marce obuwniczej Melissa, która w tym roku obchodzi swoje czterdziestolecie na świecie i dziesięciolecie w Polsce. To jest naprawdę wyjątkowa, e, wyjątkowy czas i taki urodzinowy. E, co więcej, przez te wszystkie lata marka zyskała na całym świecie rzeszę naprawdę mm, mm, takich zaangażowanych klientek i śmiem twierdzić, że to jest jedna z nielicznych marek, którą po prostu chce się kolekcjonować. Ja jestem dzisiaj w sklepie Pan Pablo, któremu bardzo dziękuję za możliwość nagrania tego filmu i pokazania Wam nowości i modeli Melissy, które w tym sezonie i przyszłym będziemy nosić. Cieszę się też, że Melissa jest w końcu we Wrocławiu, bo do tej pory nie było jej w moim mieście, a to było naprawdę duże utrudnienie, bo jednak warto jest, wiecie, podotykać, powąchać, e, pomierzyć te buty, więc teraz bez problemu można to zrobić we Wrocławiu. Zanim jednak opowiem Wam o, o tych nowościach i modelach, e, chciałabym też opowiedzieć trochę o marce. E, takich ciekawostek, których e, nigdzie nie sprawdzicie, a naprawdę marka ta ma super historię e, i, i dużo fajnych, ciekawych e, takich smaczków e, przez ten okres swojego funkcjonowania. Ja swoją przygodę z marką zaczęłam właśnie prawie dziesięć lat temu, kiedy moja koleżanka z pracy kupiła sobie na swój ślub słynne buty z serduszkiem. Na pewno kojarzycie buty z serduszkiem, to właśnie Melissa. I wtedy pierwszy raz poznałam tę markę. Zobaczyłam pachnące, piękne buty z serduszkiem i się totalnie zakochałam, zauroczyłam się i od tamtej pory jestem, mogę śmiało powiedzieć, melisomaniaczką i wiem, że są tutaj ze mną też fanki tej marki. Wręcz bym powiedziała, że no, mamy bzika na punkcie tych butów i tak jak wspomniałam, kolekcjonujemy je. No ale nic dziwnego, bo to jest jedyna marka na świecie, która produkuje buty pachnące. One pachną gumą balonową i to nie jest tak, że wiecie, otwieracie pudełko i ten zapach jest przez chwilę. One pachną non-stop. Ja mam swoje pierwsze buty, które mają właśnie prawie dziesięć lat tej marki i one dalej pachną. Jak otwieram swoją garderobę, to czuję tylko te buty. Ten zapach, szkoda, że nie mogę go oddać właśnie tutaj Wam przez kamerę, ale jest niesamowity i jeżeli ktoś raz poczuje, pozna ten zapach, to później będzie go czuł wszędzie. Ja nawet ostatnio byłam w restauracji z przyjaciółmi i, i tak nagle poczułam i mówię, ktoś tu ma melisy. Nawet nie zobaczyłam, tylko poczułam, że, że ktoś ma melisy i faktycznie jedna z pań te melisy miała. Także to jest niesamowite. Co więcej, marka ta mm, produkuje buty, to są buty plastikowe. Za granicą często określa się je, tak mówi się, że to są jeliee shoes. U nas w Polsce ten termin jest rzadziej e, używany, chociaż mam wrażenie, że to się właśnie teraz zmienia i coraz częściej e, też używamy takiego terminu. E, wyjątkowość tych butów polega na tym, że są zrobione z tworzywa.
o którym za chwilę Wam więcej opowiem. Ale często jest tak, że jakiś region, jakiś kraj, jakieś miejsce, miejscowość mają takie uwarunkowania i czynniki, które sprzyjają produkcji, rozwoju, technologiom, po prostu wpływają na, na pewne rzeczy. I właśnie Brazylia jest takim miejscem, które określa Melisę, a mianowicie południowy stan Rio Grande do Sul. I właśnie tam wszystkie te czynniki spowodowały, że Melissa rozwinęła swoje skrzydła. I teraz zapytacie pewnie dlaczego. Brazylia jest takim krajem, w którym jest latem bardzo ciepło, ale jest bardzo duża wilgotność. Natomiast zimą pojawiają się tam takie, wiecie, tropikalne deszcze, których my w Polsce nigdy nie zaznaliśmy i pewnie nie zaznamy. I właściwie no, osoby, które tam mieszkają, nie ma, mogą nie mieć butów skórzanych, ale buty plastikowe po prostu muszą mieć, bo tam się nie da funkcjonować bez, bez tych butów. Siedziba Melissy mieści się w miejscowości Farroupilha, która szybko stała się zagłębiem modowym. Oczywiście te duże modowe imprezy odbywają się w São Paulo czy Rio de Janeiro, ale właśnie z tego, z tej miejscowości i okolic wywodzi się wiele słynnych nazwisk ze świata mody, na przykład Aleksander, Aleksander Ambrosio czy Gisele Bündchen. Więc jak widzicie, ta moda przeniknęła i nie tylko te czynniki technologiczne, które sprawiły, że można było stworzyć naprawdę fajne buty z plastiku, ale też ten akcent, takie D N A modowe jest tam gdzieś zaszczepione. Melissa stworzyła swoje pierwsze buty w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. I to był taki okres, kiedy była bardzo duża fascynacja plastikiem. Plastik był wszędzie. Ciuchy w domu, wszystkie dodatki, po prostu oszaleliśmy na punkcie plastiku, więc stworzenie butów właśnie z tego tworzywa było jakby naturalnym, że w końcu musiało to nastąpić i zostało bardzo dobrze przyjęte przez społeczeństwo. Na pewno pamiętacie z dzieciństwa takie kolorowe, śmieszne sandałki. To właśnie były Melissy. Szybko została też ta marka zauważona przez wielkich twórców i już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku podjęła swoją pierwszą kolaborację z Jean-Paul Gaultier. Natomiast wiecie, to były takie czasy, że ta technologia nie była tak udoskonalona, jak jest teraz. I jak zaczęła ta fascynacja plastikiem trochę opadać, no to też spowodowało, że Melissa zaczęła się troszkę wycofywać z rynku, żeby udoskonalać tą swoją technologię. Zniknęła na chwilę, ale tak nie do końca, bo dalej działała, tylko pod innymi nazwami i w tym czasie doskonalono właśnie te technologie, zdobywano doświadczenia i po dwudziestu latach, kiedy znowu zaczął się okres tej, tej fascynacji plastikiem, znowu zaczął on wracać do, do łask, to Melissa była gotowa, miała już naprawdę duże doświadczenie, bo dalej produkowała w Brazylii, gdzie te buty z plastiku jednak no, to jest must have.
E, I, i miała fajnie, em, jakby dopracowane te technologie i produkcja była po prostu łatwiejsza. W chwili obecnej Melissa sprzedawana jest w ponad siedemdziesięciu krajach na świecie i to, co ją wyróżnia, to to tworzywo, o którym już wspominałam. Buty Melissy są stworzone z P V C, to jest produkt petrochemiczny, który powstaje w wyniku połączenia różnych komponentów w produkcji rafinerii i tak naprawdę do końca nikt nie wie, jakie to są proporcje. To tak jak na przykład z Coca-Colą. Wszyscy znamy ten smak, właściwie wiemy, z czego jest stworzona Coca-Cola, ale nikt nie jest w stanie jej stworzyć i odwzorować tego smaku. I właśnie tak samo jest z Melissą. Ona ma takie swoje mm, ukryte technologie, którymi się nie chwali. No i dzięki temu jest mistrzem, jeśli chodzi o produkcję butów z plastiku. Co więcej, na przykład buty plastikowe robią też znane marki typu Louis Vuitton, Chanel czy Moschino. Wiele z nich zgłaszało się do Melissy z prośbą o wyprodukowanie butów, ale Melissa tutaj mówi nie. Kolaboracje, jak najbardziej jesteśmy otwarci, chętnie współpracujemy ze znanymi nazwiskami, ale nie będziemy produkować butów pod czyimś szyldem. Więc to też jest fajne, że jest wierna swoim wartościom. Co więcej, tutaj chciałabym się e, mocno to podkreślić, buty Melissy podlegają recyklingowi. Z tych butów możecie zrobić później wszystko. Ym, tak naprawdę plastik jednorazowego użytku szkodzi naszemu społeczeństwu, jest zagrożeniem. Natomiast plastik, który możemy wielokrotnie modyfikować i, ym, i przekształcać, nie. I Melissa bardzo tego pilnuje, bardzo na to stawia. Z butów Melissy możecie zrobić wszystko. Słomki, torebki, reklamówki i tak dalej, ale w drugą stronę to już tak nie działa. Z reklamówki czy słomki nie zrobicie butów. Właśnie chodzi o tę technologię i o to, jak oni, jak oni te buty robią, o czym tak naprawdę nikt nie wie, bo to jest naprawdę tajemnica i to jest właśnie takie fascynujące, że wszyscy się zachwycają tymi butami, a do końca nikt nie wie, jak one powstają, jak te proporcje są tam wykorzystywane, że, że faktycznie te buty wyglądają tak, a nie inaczej. Jeszcze tak pięknie pachną. Dodatkowo ta formuła Melflex pod wpływem temperatury jakby się poddaje, nagrzewa i te buty się dopasowują do stopy. Często pytacie mnie o to, czy, czy one obcierają. No właśnie nie, bo dzięki temu, że ta formuła się dopasowuje do, stóp, do stopy, nie wiem, stopa puchnie albo gdzieś tam się Wam po prostu powiększa, to ten but się, powiedzmy, może nie jest to dobre słowo, odkształca, ale coś w tym stylu i dzięki temu dopasowuje się świetnie do stopy. Często też pytacie o to, czy te buty, czy w nich się poci noga. Słuchajcie, w każdych butach poci się noga. Tylko pytanie, jakie mamy buty. Jeżeli mamy buty skórzane, to tak naprawdę ten pot wchłania się w tę skórę. Tam się pojawiają później grzyby, pleśnie, no niefajne e, rzeczy. W Melisie czegoś takiego nie ma, tam nic Wam nie wsiąknie, Melisę łatwo umyć e, i nie ma problemu. E, chociaż To też chyba zależy od tego, jak my reagujemy, jak reaguje nasze ciało na przykład na temperaturę i na upały, bo ja w okresie letnim chodzę non-stop w melisach i nigdy nie miałam takiej sytuacji, żeby mi, nie wiem, buty człapały od tego, bo kiedyś właśnie ktoś mi napisał, czy tam <laughs> nie pływa ci noga w tych butach. No mi osobiście nie, absolutnie nigdy nic się takiego nie zdarzyło i wiem od moich właśnie obserwatorek, które też są melisomaniaczkami, że też nie miały takiej sytuacji, ale myślę, że to jest kwestia właśnie tego, jak wasza stopa reaguje na wysokie temperatury, ale to nie jest nic dziwnego i nic innego, na co można by było się, nie wiem, jakoś bardzo zwracać uwagę, bo tak jak powiedziałam, no stopa, zwłaszcza w upały, poci się w każdych butach. Do tej pory Melissa słynęła z, głównie z balerinek, Ultra Girl, Campana, Space Love czy szpilek Lady Dragon. Myślę, że każdy z Was e, kojarzy te buty i nieraz je widział. Natomiast e, fajne są też te współprace z wielkimi nazwiskami, na przykład Vivienne Westwood, Karl Lagerfeld, Jeremy Scott, Jason Wu. Ja bardzo uwielbiam właśnie takie oryginalne, trochę awangardowe, pojechane. Im bardziej pojechane są te modele, tym lepiej. Uwielbiam ich właśnie za to, że, że tworzą coś takiego niesamowitego, fantazyjnego, modnego, że łączą funkcjonalność ze sztuką i to jest właśnie niesamowite też w tej firmie. Na pewno kojarzycie szpilki z kuleczkami. Ja pamiętam właśnie jeszcze prawie dziesięć lat temu, kiedy Magda Mołek pojawiła się w tych szpilkach i wtedy wszyscy na ich punkcie oszaleli. Każdy chciał mieć szpilki z kuleczką i to właśnie były też Melissy. I to są takie sytuacje, które pokazują, jak bardzo można się utożsamiać z D N A marki. No a wierzcie mi, to uzależnia. Wspominałam Wam, że Melissa obchodzi w tym roku czterdziestolecie marki na świecie. I z tej okazji stworzyła, właściwie udoskonaliła stary model Arania, który jest takim D N A marki. To jest właśnie pierwszy model, tak, z którego jakby słynie Melissa. To tak jak na przykład mówimy kalosze, od razu myślimy Hunter, mówimy trampki, myślimy o konwersach. I właśnie Arania jest takim modelem, że jak na nie patrzymy, to od razu wiemy, że, że to jest Melissa. I ten nowy model udoskonalony to jest model Possession i on jest właśnie takim hitem na lato w wielu kolorach. W ogóle o wygodzie już chyba wspominać Wam nie muszę, bo cały czas mówię o tym, że te buty są są fantastyczne i mega wygodne, ale jest to taki model, który kojarzy się też trochę z dzieciństwem, ma takie bardzo fajne, pozytywne konotacje, no i jest właśnie takim modelem urodzinowym, mogłabym tak powiedzieć, na to czterdziestolecie. Ale żeby nie było, że tylko Wam tak opowiadam, chociaż mam nadzieję, że Te wszystkie newsy, o których Wam e, powiedziałam, e, Wam się spodobały, bo mówię, to są informacje, których nie przeczytacie nigdzie, a są bardzo ciekawe, jak to wszystko funkcjonowało przez te czterdzieści lat. E, ja mam nadzieję, że marka będzie się dalej fajnie rozwijała i wprowadzała nowe modele, tak jak to zrobiła niedawno, bo do tej pory, tak jak Wam wspominałam, właśnie balerinki czy, czy Lady Dragon, szpilki były takimi must have'ami. Natomiast niedawno marka postanowiła pójść trochę szerzej, bo właściwie technologia pozwala stworzyć jej wszystko i poszli w różne modele typu ulica, czyli mamy ugly shoes, mamy, mamy botki, mamy kalosze, mamy adidasy. No tak naprawdę przekrój teraz modeli jest bardzo duży, ale żeby nie gadać tylko o tym, to teraz Wam pokażę, jakie modele, jakie nowości są w Melissie i na co warto zwrócić uwagę. Wspominałam Wam, że Melissa tak naprawdę teraz może zrobić wszystko, ale chcę teraz powiedzieć o kolekcji dziecięcej, bo to, to jest w ogóle totalny hit. Wystarczy popatrzeć na te malutkie, piękne meliski z myszką Miki. Teraz jest kolekcja z Hello Kitty, błyszczące, no po prostu z lodami. Wybierzecie naprawdę... Właściwie ciężko jest wybrać, bo jest tyle wzorów. To są buty, które ma, ma Tymek, jak mówiłam, dwa różne, ale są tak rewelacyjne. I nie tylko wygoda, nie tylko design, ale właśnie to, co dzieci kochają najbardziej, czyli oryginalność. Zobaczcie, tutaj mamy taką opcję dla dziewczynki i dla chłopca. I to jest mój faworyt też. Pszczółka i biedronka. No cudowne. Oprócz tego jest kolekcja z myszką Miki. Wiecie też, że myszkę Miki uwielbiam. Zresztą no, wystarczy popatrzeć na te buty i <laughs> ciężko byłoby się im oprzeć, ale teraz nowością są też torebki z łapkami myszki. Możecie w, w kolorze białym, czarnym albo właśnie łączonym, czyli tak jak ma myszka Miki, czarno-czerwone. Więc też są takie malutkie, ale spokojnie się zmieści to, co potrzebne, czyli jakieś klucze, telefon i, i jakiś błyszczyk na przykład. I możemy iść w miasto. Na lato świetnym wyborem będą oczywiście wszelkiego rodzaju klapki, sandałki, japonki. Tutaj macie model Possession, czyli ten, który powstał na czterdziestolecie marki Melissa. On jest w wielu kolorach, więc każdy znajdzie coś dla siebie, ale te jakie buty przewiewne, lekkie będą się świetnie sprawdzały właśnie w upały i w sezonie letnio-wakacyjnym. Bardzo wygodną miejską opcją są te trampeczki w wielu kolorach, takie bardziej finezyjne albo klasyczne. One są niesamowicie wygodne, zresztą jak wszystkie buty Melissy, ale te wyjątkowo i możecie je łączyć z sukienkami, bardziej casualowo, tak naprawdę będą pasowały do, Wam do wielu stylizacji w zależności od potrzeb i to też jest fajna opcja na chłodniejsze dni, ale też na takie miejskie spacery czy latanie po mieście, załatwianie spraw. To jest zdecydowanie jeden z moich ulubionych modeli, jeśli chodzi o obecną kolekcję.
Więc, więc też Wam go bardzo polecam. No i świetnie sprawdzi się również jesienią. Jednym z moich ulubionych modeli, jeśli chodzi o nowości, są oczywiście słynne Ugly Shoes. I właściwie nie wiedziałam, na które się zdecydować. Wybrałam opcję z zielenią, biel i zieleń. Świetnie komponuje się z moimi rudymi włosami, natomiast macie do wyboru oczywiście różne kolory. Coś dla, coś z klasyki, coś bardziej odlotowego i powiem Wam, że te buty możecie nosić do wszystkiego, do maxi sukienek. No generalnie właściwie nie ma ograniczeń. Uwielbiam połączenie ciężkich, chociaż tak jak wspomniałam, one są lekkie, ale wyglądają na ciężkie, ciężkich butów z lekkimi, zwiewnymi letnimi sukienkami. To jest totalny hit i, i myślę, że każda z Was, jak je raz ubierze, to je pokocha. A teraz coś dla fanek koturn. Jeżeli lubicie nosić buty na podwyższeniu, e, zwłaszcza właśnie osoby, które ma, są niższe, a lubią maxi sukienki, to w tych butach będziecie się czuły bardzo wygodnie. One są leciutkie, e, a dodadzą kilka centymetrów i właśnie do maxi sukienek, e, do kombinezonów długich, e, czy fajnych spodni, szwedów, e, rozkloszowanych nogawek będą wyglądały naprawdę fajnie. I to też buty, które możecie nosić oczywiście teraz, e, ale świetnie będą komponowały się w jesiennych stylizacjach. Na chłodniejsze jesienne dni proponuję Wam buty trochę wyższe. Fajne są połączenia kolorystyczne. Oczywiście jest coś z klasyki, więc jeżeli lubicie, nie, nie lubicie kolorów, wolicie jednak czerń czy biel, to oczywiście znajdziecie coś dla siebie, ale jeżeli chcecie trochę zaszaleć, a właśnie w marce Melissa fajne jest to szaleństwo, bawienie się modą, to tutaj też znajdziecie coś dla siebie. Mi się osobiście bardzo podobają te w wersji różowej. Wspominałam Wam, że Melissa to już nie tylko buty, ale też właśnie dodatki i torby, plecaki, saszetki. Naprawdę tutaj wybór jest ogromny. Moją uwagę przykuł w tym sezonie plecak, ale właściwie to jest plecako torba. Właśnie dzięki temu, że jest, że jest to dwa w jednym, jest bardzo funkcjonalny, bo jeżeli chcecie plecak, to oczywiście jest plecaczek. Ale jeżeli Wam się znudzi i potrzebujecie torebki, macie torebkę, możecie sobie tutaj regulować długość paska, przewiesić się przez ramię i, i mieć ją o różnych wysokościach. Fajne jest też to właśnie, że po pierwsze wydaje się, że ten plecak jest takim klasykiem, ale dzięki temu, że jest funkcjonalny i jest dwa w jednym, możecie z nim naprawdę stworzyć dużo fajnych stylizacji. Ja miałam ten plecak ostatnio w Wiedniu i powiem Wam, że jest bardzo pojemny. Nosiłam w nim chyba wszystko. Rzeczy dla Tymka, zabawki, wodę, jakieś szaliki, bo raz było ciepło, raz zimno. No generalnie wszystko. Nosiłam go raz jako torebkę, raz jako plecak. W zależności od tego, do czego go potrzebowałam. Jeśli chciałam, żeby był blisko mnie, to był w formie torebki. A jeżeli na przykład już miałam dość, bo też noszenie torebki na jedno ramię po dłuższym czasie może być uciążliwe, to wtedy sobie zakładałam jako plecak i miałam fajnie wyprostowane plecy, stabilne, także naprawdę pachnie, pachnie standardowo, będę to zawsze podkreślać, ale ten zapach jest obłędny.
No i z jednej strony wspomniałam, że jest takim klasykiem, a, a z drugiej nie, bo macie tutaj taką imitację wężowej skórki, to jest mega teraz w trendach, więc, więc jest takim bardzo uniwersalnym, modnym dodatkiem, ale funkcjonalnym. Kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że mój film Wam się dzisiaj podobał. E, tak jak wspominałam nieraz i będę to powtarzać, ja jestem totalną melisomaniaczką. W swojej kolekcji mam już ponad dwadzieścia par i kolejne na liście zakupowej. E, pamiętam sytuację, kiedy przywiozłam z Londynu wrotki, które były z limitowanej edycji. Do tej pory je mam i są cudowne i wiem, że Wy też macie, że też wyhaczyłyście, bo było ciężko je dostać. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy będę mogła z Tymkiem razem pośmigać. Ostatnio też na Instagram wrzucałam zdjęcie Tyma w sandałkach Melissy. Jeden jest inny, drugi inny, w sensie to jest komplet, ale mamy zebrę i tygryska. I on po prostu oszalał na punkcie tych butów i nie chce <laughs> nosić żadnych innych i wcale się nie dziwię. Więc jak widzicie, miłość do marki można zaszczepić już od maleńkich lat. Ja się bardzo cieszę, że Melissa jest w końcu we Wrocławiu i że będzie można po prostu przyjść, zmierzyć, podotykać, powąchać i się zakochać w tej marce. A głównie dlatego, że do tej pory, pomimo tego, że Melissa ma już dziesięć lat w Polsce, to nie zawsze była dostępna. Było ciężko ją kupić stacjonarnie, głównie internetowo. Od jakiegoś czasu też marka wprowadziła plecaki, torebki i pamiętam, to było chyba trzy lata temu, jak zobaczyłam jedną z torebek gdzieś właśnie na stronie angielskiej z nowej kolekcji. W Polsce nie była dostępna. E, oszalałam na jej punkcie. No i wiecie, tutaj jakiś mailik, tu jakaś wiadomość, Instagram i nagle się okazało, że jedna z moich widzek też jest totalną melisomaniaczką, a jej em, chłopak, mężczyzna, często jeździ do Brazylii. I wiecie, co zrobiłyśmy? Jak leciał do tej <laughs> Brazylii, to miał listę zakupową Melissy, co ma nam przywieźć i ona sama do niego mówi, nie wracaj bez tych torebek. No i oczywiście e, wrócił z torebkami. Biedny, zamiast <laughs> rzeczy dla siebie, czy w ogóle jakiegoś podręcznego bagażu, to musiał przywozić torebki. Co więcej, jak wszedł do Melissy w Brazylii, to od razu powiedział, że on przyszedł konkretnie po te rzeczy i pani się z niego śmiała, że przez tyle kilometrów musi przywieźć. Mówi, wie pani, żona mnie, znaczy dziewczyna nie wpuści do domu, <laughs> jak nie przywiozę torebek. I takim oto sposobem mamy te torebki, więc widzicie, trzeba było kombinować, trzeba było szukać znajomych za granicą, żeby sobie jakieś modele ściągnąć, a teraz na szczęście jest to wszystko dostępne od ręki i, i to jest w ogóle dla mnie najważniejsza rzecz i bardzo się z tego cieszę. Także jeszcze raz dziękuję Pan Pablo, że udostępnił mi sklep, żeby mogła Wam pokazać moją ulubioną markę. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobał film, czy znacie tę markę, czy lubicie, jakie modele lubicie. No i co? Ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!